Za wolno? Uuu!
U, zażalenia są.
Ale zażalenia, że za wolno. Tak. Super, daliście czadu. Wyprowadzamy się z naszego domku. Wszystko puste. Mieliśmy zostać dwa tygodnie, a wracamy już po tygodniu. Stwierdziliśmy, że dwa tygodnie to będzie za dużo w tym domku. Niestety trochę tu było problemów i no nie spełniał naszych oczekiwań. Źle się tu czuliśmy. W sensie głównie w łazience. No, trochę tam się działo, ale domki ogólnie, na przykład Aga jest w lepszym domku. Tak, Tadeczku?
Tak.
Jest...
Ale już, już patrzę na to z góry, bo wyjeżdżam.
Tak. Yy, I wrócilibyśmy jeszcze raz, bo jesteśmy w innym ośrodku niż wcześniej byliśmy.
Już jestem ponad.
Wrócilibyśmy jeszcze raz, ale do tych lepszych domków, bo tutaj yy, no trochę tak nas pierwszego dnia przymuliło.
Zniechęciło do pobytu.
Tak, pierwszego dnia, upsik, pierwszego dnia nas bardzo zniechęciło do pobytu, już chcieliśmy wracać, ale wiecie, dziewczynom nie, zrobili, nie zrobiliśmy tego, więc wracamy po tygodniu. Proszę, proszę, znowu zapakowane.
Jakby to jeszcze nie idziemy.
No jeszcze nie. Idziemy.
Jedziemy wieczorem.
Lili zrobiła zdjęcia domków, które możemy wziąć w przyszłym roku. A i dropę mi wyślesz, kochanie. Także te domki ok. No te tak nie za bardzo polecamy.
You can't have me. I've seen this mess before, lonely. Now I'm worth fighting for. Echoes bounce between your walls. I see When your curtains fall, I call like a bitch, but you know I caught your bluff. Now you are the victim, stop, I had enough. Cruising on a joyride, light heart, I feel free. You're out of the picture, c'est la vie. C'est la vie. Boy, c'est la vie. Ciao, c'est la vie. Boy, c'est la vie. Ciao, boy. Now you see me when you can't steal my shine, feel me. When I'm not yours this time, let go. I'm not the one to blame. I see that you are still the same. I run like a bitch, but you know I caught your bluff. Now you are the victim, stop, I had enough. Cruising on a joyride, light heart, I feel free. You're out of the picture, c'est la vie. C'est la vie. Boy, c'est la vie. Ciao, c'est la vie. Boy, c'est la vie. Ciao. Why such a sad face? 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 My like a bitch, but you know I caught your bluff. Now you are the victim, stop, I had enough. Cruising on the joyride, light heart, I feel free. You're out of the picture, c'est la vie. C'est la vie.
Dwa, trzy.
Boy, c'est la vie. Ciao, c'est la vie. Boy, c'est la vie. Ciao, boy.
Pokaż, pokaż jak płyniesz. Ale super! Płyń do nich!
I've seen this mess before, lonely. Now I'm worth fighting for. Echoes bounce between your walls. I see when your curtains fall. I run like a bitch, but you know I caught your bluff.
Jak było?
Płynę na boku. Ej, jak to?
No.
Jak oni się...
No chodź, płyną same!
Ja na plecach.
Brawo. No po...
Ja, ja.
Pod. No.
Jak ja mokra wejdę do samochodu?
No właśnie.
Dobra, ja już
Puścić?
No.
Czuję wodorosty!
Dobra, ja już dosięgam.
Czuję wodorosty!
Ja dosięgam.
Już?
I ja uciekam, bo tu są zjadacze morskie. Zjadacze morskie, uciekam.
A, zjadacze morskie! A!
Uciekajcie! O, się
Opa!
Miki!
Trzy, cztery, ło!
Tata mi, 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 mi wsadził palce do buzi swoje.
Now you are the victim, stop, I had enough. Cruising on a joyride, light heart, I feel free.
Już ich pokarmiłam. Ale są, są jeszcze krakersiki. A mogę, mama, a, a mogę do nich wejść?
Trochę głodne jeszcze są. Możesz.
Ale dobra.
Wyczyszczą ci stopy. <laughs> Pa!
Jeszcze go trzymam.
Paski!